Mit den Steigerungen dies wegen der
Stacja.
Ist lange nicht fertig, hat es aber schon ins Schwarzbuch des Steuerzahlerbundes geschafft. Als Beispiel für Verschwendung. Total verplant, wenig
Co, tu więcej nie ma co sprawdzać. Szyby chyba wszystkie, bo już otwieraliście przecież.
Tak, ja już otwierałam wszystkie bardzo. Wchodzą tak samo.
Blokadę szyby.
Mamy czwartek, pierwszego października. Jesteśmy w Lipsku. Jak widzicie, w Lipsku szykuje się niezła biba. A my przyjechaliśmy dzisiaj z panią Beatą kupować Forda Fiestę. Pierwszy przystanek to Bitterfeld, tuż pod Lipskiem. Drugi Lipsk, trzeci Halle. Zobaczymy, co z tego dzisiaj wyjdzie. Mamy do obejrzenia, tak jak powiedziałem, trzy auta. Jedno czarne, drugie niebieskie, trzecie rude. Mamy drugi egzemplarz, jesteśmy w Lipsku. Pani Beata była bardzo nastawiona na to auto, no ale niestety tu miejscowy handlarz Burani wprowadził nas w błąd. Auto miało być z Niemiec, okazało się z Włoch, robione. Szpachel na dachu, sześćset siedemset mikronów. Tył robiony. Różnica w lakierze dosyć znacząca, także tył od tyłu był bity. No fatalnie po prostu wygląda to auto.
Na poziomie własnego... No akurat to przy wlewie to zatankował i zapomniał wziąć wyciągnięci. No on taki tak. Węża z tego dystrybutora po przeciwnej stronie idzie, a nie przeciągnęła i tam tak, takie akcje też się zdarzają.
No, zdarzają się. Chyba nawet osobiście widziałam, ale kogoś zapytałem, bo nie wiedziała, to to chyba. No i teraz im tak jedziemy, akurat byliśmy koło tego z pół godziny, ale chyba czy wje, czy albo go już złapali, albo szalonym i też.
E, mamy już tankowanie, bo auto kupione. Dzisiaj trochę tak e, niechronologicznie, ale wszystko sobie to, mam nadzieję, poskładacie do kupy. Bo na początku dnia pojechaliśmy do Bitterfeld z panią Beatą obejrzeć właśnie tą <clears throat> czarną e, Fiestę na załączonym obrazku. E, fajna, ale pani Beata chciała obejrzeć jeszcze inną dla porównania, dlatego pojechaliśmy do Lipska obejrzeć niebieską, która była no zryta strasznie. E, już po jakby pierwszym kontakcie ze sprzedawcą e, lekko się poddaliśmy, bo wyżelowany burani nam tutaj e, wyskoczył z budki. No to było w tragicznym stanie. Tam poprzednie wejście musiałem skończyć, bo zobaczył kam- kamerę, to się troszeczkę zaperzył. A to było, jak mówiłem, z Włoch, walnięte z tyłu, dach robiony. No, fatalne. E, a to czarniutkie, dwóch właścicieli, poprzednia kobieta jeździła, sto dwa tysiące przejechane, szyba czołowa wymieniana, zdaje się w zeszłym roku, odpryski, nielakierowane, bezwypadkowe, serwisowane w Fordzie do czterdziestu pięciu tysięcy, potem jeszcze jeden serwis na osiemdziesiąt chyba sześć tysięcy w jakimś tak zwanym niezależnym warsztacie. Wystawione za pięć pięćset dziewięćdziesiąt, udało się nam zejść do pięciu tysięcy i za tyle auto zmieniło właściciela. Coś jeszcze? Tej rudej nie oglądaliśmy już. Pani Beata odpuściła. Skupiliśmy się, skupiliśmy się na tym, na tym czarnym, wróciliśmy do tego czarnego, do, do Bitterfeld. Aha, jeszcze tablicę. Dzisiaj dziewięćdziesiąt pięć euro. W Wydziale Komunikacji właściwie nie byliśmy, tylko podjechaliśmy do, do budki, gdzie, gdzie pani powiedziała, że komplet e, załatwia za dziewięćdziesiąt pięć euro, więc chwilę odczekaliśmy i ona sama to wszystko załatwiła. Do zobaczenia.